Panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa po wystąpieniu pana ministra, to czy ministerstwo zawsze musi czekać na protesty rolników, aby podjąć jakiekolwiek działania w sprawach bulwersujących, tak jak chociażby w sprawie A S F-u czy nadmiernej populacji dzików. Przecież ponad rok temu pojawiły się pierwsze sygnały, że jest to bardzo poważny problem, a dopiero dzisiaj doczekaliśmy się pierwszych propozycji rozwiązań prawnych. To samo być może będzie czekało tych rolników, którzy mieli takie historyczne dopłaty cukrowe. Po zlikwidowanych cukrowniach tym rolnikom przysługiwały dopłaty około pięćdziesięciu dwóch do trzech złotych za tonę. One obowiązywały do końca dwa tysiące czternastego roku. W województwie podlaskim, gdy zlikwidowano cukrownię Łapy, około półtorej tysiąca gospodarstw tego typu dopłaty otrzymywało. W skali całego województwa jest to około stu pięćdziesięciu milionów złotych. Dziś, gdy pan minister niedawno negocjował kolejną perspektywę unijną, nawet nie wspomniał o tym problemie. Francuzom udało się te historyczne dopłaty zapisać jako dopłaty, które będą kontynuowane. Co pan zrobił dla polskich rolników, żeby podobnie ich potraktować jak rolników francuskich? Czy znowu będzie im pan opowiadał, że nie można było tego zrobić, bo to są rolnicy z innej części Unii? Czy znowu będzie pan przekonywał, że rolnicy francuscy i polscy są tak samo traktowani? Czy będzie pan znowu czekał na to, aż rolnicy, którzy mieli niektórzy bardzo wysokie kwoty sięgające nawet stu kilkudziesięciu tysięcy złotych i które wkalkulowali w swój program biznesowy funkcjonowania gospodarstwa, teraz gdy tych dopłat zostaną pozbawieni, to jak mają funkcjonować? Co pan im odpowie? Będzie pan czekał na to, aż pojawią się pod ministerstwem i będą domagali się, aby ich traktować tak samo jak rolników w innych krajach Unii? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.